Jesteśmy ofiarami manipulacji, a także łamania podstawowych swobód obywatelskich. Odejście z grupy wyznaniowej grozi wykluczeniem społecznym. Tak skandowali w niedzielę byli świadkowie Jehowy. Po odejściu odważyli się natomiast mówić, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami zborów. Więcej na ten temat w materiale Marty Laburdy.
Psychomanipulacja i łamanie prawa. Tak o tym, co dzieje się w zborach Świadków Jehowy, mówią dawni członkowie grupy wyznaniowej.
Znamy świadków Jehowy wewnątrz, bo sami byliśmy świadkami Jehowy, więc wiemy, jakie ukryte praktyki wewnątrz stosowane przyczyniają się do tego, że ludzie stają się nieszczęśliwi.
Byli świadkowie Jehowy krytykują m.in. zakaz transfuzji krwi, przez który rocznie setki osób traci życie. W zborach stosuje się też tak zwaną regułę dwóch świadków. To oznacza, że skarga na kogoś tego samego wyznania będzie rozpatrywana tylko jeśli oskarżenie potwierdzą dwie inne osoby. Problem w tym, że nawet jeśli ktoś z grupy wyznaniowej dopuści się przestępstwa, w większości przypadków sprawa i tak nie trafia na policję.
Pewnie powodów jest wiele. Jednym z nich jest fakt, że świadkowie uważają, że są jakby trochę oddzieleni od społeczeństwa. Oni są w prawdzie, całe społeczeństwo to jest świat szatana. Więc świat szatana nie zajmie się tym lepiej niż oni się zajmują wewnątrz. I dlatego wielu po prostu decyduje się nie zgłaszać tego. Poza tym wielu świadków nie chce, żeby takie sytuacje były, żeby wychodziły na światło dzienne, bo to rzuca cień na całą organizację.
Zdaniem pana Macieja to właśnie dlatego wiele poważnych przestępstw, m.in. na tle seksualnym, pozostaje na zawsze w tajemnicy. Sam był gorliwym świadkiem Jehowy przez 14 lat, dopóki jako starszy członek zboru nie dostrzegł więcej niż inni.
Gdy zdecydowałem się razem z żoną, zdecydowaliśmy się opuścić to wyznanie, straciliśmy wszystkich przyjaciół i straciliśmy praktycznie całą rodzinę, która też jest świadkami Jehowy, od strony żony szczególnie. No, od tej pory, od której się odłączyliśmy, czyli to będzie chyba 9 miesięcy, nie słyszeliśmy od nich ani słowa.
Wykluczenie społeczne to właśnie efekt odejścia z grupy wyznaniowej.
Ktoś, kto nagle w swoim życiu stwierdza, że nie chce być świadkiem Jehowy i nie musi to wcale oznaczać, że jest jakimś rażącym grzesznikiem, to wszyscy świadkowie Jehowy, łącznie z członkami rodziny, na przykład nie mogą utrzymywać z nimi kontaktu, nie mogą z nimi spożyć posiłku, nie mogą powiedzieć mu nawet dzień dobry na ulicy. Dochodzi do takich sytuacji na przykład, że matka nie odbiera telefonu od syna, nie chce z nim utrzymywać kontaktu albo wyrzuca bliskich ze swojego domu.
Ta praktyka ostracyzmu jest na tyle szokująca, że prowadzi do zerwania więzi rodzinnych, często zerwania więzi małżeńskich. Prowadzi to do wielu bardzo przykrych skutków. Znamy osoby, które podejmowały próby samobójcze, znamy osoby, które takie próby się niestety udały, ponieważ presja psychiczna i poczucie pustki czy też straty, którą odczuwały po tym, kiedy wyszły z tego ruchu, były nie do zniesienia.
To jedno z wielu zachowań, które zdaniem byłych świadków Jehowy są wymuszane przez liderów grup wyznaniowych na całym świecie.
Chcemy, żeby Ludzie wiedzieli, że kiedy decydują się zostać świadkiem, jest to tak naprawdę bilet w jedną stronę, nie ma stamtąd honorowego wyjścia. Uważam, że uczciwe jest, żeby społeczeństwo o tym wiedziało.
Organizatorzy manifestacji podkreślają jednak, że spotkanie nie jest atakiem w konkretny zbór, lecz ostrzeżeniem przed dołączaniem do podobnych grup wyznaniowych. Dla Echo 24 Marta Laburda.